Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej z Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa abym mógł to świadczyć, głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Bożego można wyrazić w Winnicy Dusz Czystcowych. Proszę Cię, Jezuszystę, Matko Bosza oraz Wszechświęci Błogosławieni, o Boże Miejsierdzie i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. Przez to odpoczynę, im też Panie, a światło się kujista, niech im świeci. Przez miłe Boż Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. O krwi i wotu, która wetresłaś wówczas z najsłodszego serca Jezusowego, jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przeć królestwo Twoje, bądź wola Twoje jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom, I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc przywoda Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z synami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w pokę, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, pana naszego, który się począł, Ducha świętego, narodził się z Maryi panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzeszowan, umarł i pokrzepian. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na niepiosa, dzieci po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, Wieszam w toła Świętego, Święty kościół Powszechny, Świętych obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała z stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo. Najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzechy nasz i świata całego. Klejko polestej męki, mimi łosicie dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi łosicie dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi łosicie dla nas i świata całego. Klejko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klajeko prystej męki, miło się ci nas i świata całego. Klajek oporestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klaeko prystej męki, mimiło się ci nas i świata całego. klajeko prystej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek oporystej męki, mimiło się nas. I świata całego. Dla jego bolesnej męki, miejmy, że dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, Duszę i bóstwo, najmniejszego syna twojego, A Pana naszego, Jezusa Chrystusa, Na przepłakanie, za nasz i świata całego. Dla jego bolesnej męki, miejmy, dla nas i świata całego. Klajeko poreststej męki, mimo mi się nas i świata całego klajeko porestnej męki, mimią się citle nas i świata całego klajeko porestnej męki, mimiją się citle nas i świata całego Klajko porest męki, mimo się citle nas i świata całego klajeko poreststej męki, mimią się nas i świata całego. Klejko polskiej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, Klejko polskiej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, Klejko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego, Klejko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję ci ciało i krew, duszą i pustwo. Najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie zakrzechy nasze i świata całego. Klajko polestej męki, miliło się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, miliło się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki mimi się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego Klajeko polestej męki mimiją się citle nas i świata całego klajeko męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej dla nas i świata całego. klajeko o polestej męki. Mimiło się cietle nas i świata całego. klajeko polestej męki. Mimiło się nas i świata całego klajeko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego klajeko o męki. Mimiło się ci nas i świata całego klajeko o polestej męki. Mimiło się nas. I świata całego. Kla jego polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo osiecie dla nas i świata całego. Kla jako polestej męki, mimo sięcie dla nas i świata całego. klejko polestej męki, mimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne oferuj ci ciało i krew. Duszą i pustwo najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla jego polestej męki, miliło sięcie dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, młomiło mi sieci dla nas i świata całego. Dla jego polestej męki, młomił mi siecie dla nas i świata całego. Klajeko porstej męki, mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Clajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Clajeko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego Clajeko poreststej męki mimiją się citle nas i świata całego. Klejko polesnej męki, miłosie ci dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, miłosie ci dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiął się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, śmiął się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i Ducha Świętego. Matko Boże, to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, Dzięki komu w danej chwili o nas najbardziej potrzebne, w dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniu Twoją. Przez Mnie o Boże, daj łaskę spawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący na posze osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się ludzkimi, aby nas oplokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, Wrocław Święty Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez tymicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o dar Świętego dla kapłanów, i siostry Duchu Święty, Duchu Mądrości, Prawiedź Kapłanów i Siostry Sakonne. Duchu Święty, Duchu Światłości, Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne. Duchu Święty, Duchu czystości. Właściciel Kapłanów i Siostry Sakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, zbieraj Kapłanów i Siostry Sakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, Spraw, by kapłani i zakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską. niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Okin świętej miłości, rozpalaj serce, we wpłomieniach tej miłości oczyszczali, uświęcali dusze. Duchu święty powieszamy Ci serca kapłańskie i siost zakonnych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i świętych Strzałustyny, z Panem Pokiem Akaja.